Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że macie do wygrania łącznie dwa tysiące złotych, wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia jeden złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. No i są do wygrania rękawiczki Crimson Web za tysiąc złotych i Bayonet Knight również za tysiąc złotych. Jest to dla tych, co wspierają mój kod, po prostu dla tych, co wpłacają z moim kodem, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. A żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego na stronie macie nagrody za levele, za każdy level macie kaskę, idą naprawdę sporo za te wysokie levele. Macie też darmowe skrzyneczki, sto dwadzieścia cztery godziny, każdą z nich możecie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie, także otwórzmy sobie Challengera, pyk. I Neon Rider za dwieście trzydzieści złotych, więc naprawdę spoko. Poza tym mamy evencik na stronie w rankingu, za dane miejsce, które zajmiecie na końcu eventu, otrzymujecie skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce jest Karambit Doppler za ponad dziesięć koła. No jest tu wiele ślicznych kosek, rękawiczek czy skinków, więc naprawdę fajnie myślę. Tutaj możemy sobie ustrzelić skinka w beczkę, pyk, klikniemy sobie i otrzymujemy Elite Builda za dziewięćdziesiąt pięć złotych, więc całkiem spoko. Pamiętam, jak ta A W P w ogóle Minimal Wear chyba kosztowała z pięć dych lata, lata temu. A teraz Well Worn dziewięćdziesiąt pięć, no nieźle, nieźle. Nieźle te skinki podrożały względem czasu. Mamy też marketplace, w marketplace możecie sobie kupować za diamenciki, czy to balans na stronie, czy to skiny, czy nawet skrzynki. Także otwórzmy sobie najdroższą dostępną skrzynkę, pyk. I otrzymamy sobie Masterpiece'a za siedemset czterdzieści złotych, więc naprawdę fajnie. Dobra, nie przedłużając, e, znaczy jeszcze wam powiem, że przepraszam za mój głos, bo dalej jestem chory, pewnie słychać to, no ale nic na to nie poradzę, mam katar ogromny. Nie przedłużając, zaczniemy sobie na grubo od najdroższej skrzynki na stronie. Pyk, trzynaście tysięcy siedemset złotych na trzy osoby, solo. Proszę, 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 proszę. Niech nam to odda. Niech nam to odda, bo jest lipa w ostatnich odcinkach. Koronka, proszę, koronka. Dziękuję serdecznie. No to już wygraliśmy tą bitwę. To już jest gruby skin. I co? I rękawiczki za ile? Za dwadzieścia pięć koła. No i tak się, widzowie, zaczyna odcineczki. Tak się zaczyna. Nawet nie mogę krzyczeć, bo nie mogę mówić przez chorobę, ale jest super. Na to liczyłem, otwierając najdroższą skrzynkę na sam start. Na to liczyłem, mamy budżet, możemy się bawić, możemy się bawić. Także idziemy sobie zrobić od razu kolejną bitewkę. No i tak, co ja bym chciał sobie dać? Eee, chciałbym sobie dać na pewno jakieś skrzyneczki tutaj eventowe. Dałbym sobie z trzy takie, z trzy takie i dałbym sobie z trzy takie i z trzy takie. Coś takiego myślę. Na dw-, na dwie osoby, no dwa na dwa, moje ulubione. Zróbmy tak. Zróbmy tak, trzydzieści pięć koła. Myślę, że całkiem gruba bitewka i lecimy. I lecimy, lecimy, lecimy. Zobaczymy, czy odcinek będzie z profitem, bo zaczęliśmy świetnie. Tutaj po koronce i dla mnie, i dla przeciwników. Także zobaczmy. No przeciwnicy trafiają o wiele lepiej. My tylko dwa trzysta, oni siedem i pół koła. No i mają dwie koronki. Powiem tak, ta bitwa zaczyna się tragicznie dla nas. Jak dostaną teraz dwa szkieletony albo butterfly'a, no, no co jest w ogóle? Co jest w ogóle? Już mamy dwadzieścia jeden koła po dwóch skrzynkach i mają kolejną koronkę. No na tej skrzynce nas zdemolowali totalnie.
I Butterfly jeszcze kolejny. Oni mają trzydzieści koła prawie, a my mamy pięć koła prawie. No, dwadzieścia pięć koła straty. Sama bitwa kosztuje trzydzieści pięć koła. No, może być ciężko, widzowie, to odrobić. Ale no kto wie, kto wie. Tutaj koronka jakaś, okej, ale oni Wajsy trafili, ale to pewnie pięć koła. No jakby tutaj nam Lorka wleciała, by było świetnie. I wlatuje nam Dragon Lorka, wracamy trzydzieści jeden koła i wychodzimy na prowadzenie. Ej, ta bitwa jest gruba, ta bitwa jest gruba, tutaj już jest profit, a jeszcze tyle skrzynek przed nami, byleby to wygrać. Pyk, koronka, świetnie. Nie wiem, co tu leci. E, tu może być Ruby nawet. I mamy Ruby, mamy Ruby. siedemnaście i pół koła. Bez dwóch złotych, no już tak czepiając się szczegółów, kolejna koronka. Dobra, ta bitwa jest przepotężna, przepotężny odcinek, wracamy na właściwe tory. I tutaj już gorzej, bo talonik trzy siedemset, no jest różnica między siedemnaście i pół a trzy siedemset, ale teraz do najdroższej skrzynki przechodzimy i zaczynamy źle, bo trzy siedemset na prawo, a dla nas syf totalny. Kolejna skrzyneczka, koronka, dzień dobry serdecznie, dzień dobry serdecznie, wbijamy coraz większy tutaj profit i karambicik, no już to wygraliśmy, no chyba że zostaną dwie koronki, dwa najlepsze skiny, ale no raczej to się nie wydarzy. Jedną koronkę, więc jeszcze nam podbijają. Co się stało? Mieliśmy, mieliśmy dosłownie ile? szesnaście koła na starcie odcinka? Chyba tak. A wychodzimy z osiemdziesięcioma tysiącami. Pięknymi skinami. Nie mam pytań. Jestem królem tej strony. Jestem królem tej strony i mam nadzieję, że również wam tak sypie, bo mój kodzik jest najlepszy na świecie. No i pamiętajcie, że macie dwa koła do wygrania z moim kodem. No, chyba to by było na tyle w tym odcineczku. Mamy naprawdę spory budżet znowu. Ja sobie posprzedaję te skinki poza odcinkiem, White Lotusa sobie na razie zostawimy. I widzimy się oczywiście jutro. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Pamiętajcie, że macie dwa koła do wygrania. Jak wpłacacie z moim kodem, czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną. No i co, to by było na tyle. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, elo!